Już lustra dźwięk walca powoli obraca i świecznik, kołując, odpływa w głąb sal. I patrz, 100 świeczników we mgłach się zatacza, 100 luster odbija snujący się bal. I pyły różowe, jak płatki jabłoni, iskry słoneczniki chwiejących się trąb, rozpięte szeroko jak krzyże w agonii, szkło ramion, czerń ramion, biel ramion i rąk. I krążą w zmrużone swe oczy wpatrzeni, a jedwab szeleści, o nagość akcent, i pióra, i perły w huczącej przestrzeni, i szepty, wołanie, i zawrót, i rytm. Rok 910, już biją zegary, lat cicho w klepsydrach przesącza się piach, aż przyjdzie czas gniewu, dopełnią się miary i krzakiem ognistym śmierć stanie we drzwiach. A gdzieś tam daleko poeta się rodzi, nie dla nich napisze ich pieśń. Do chat drogą mleczną noc letnia podchodzi i psami w olszynach zanosi się wieś. Choć nie ma go jeszcze i gdzieś kiedyś będzie, ty piękna, nie wiedząc, kołyszesz się z nim i będziesz tak tańczyć na zawsze w legendzie, w ból wojen wplątana, w trzask bitew i dym. To on, wynurzony z odmętu historii, tak szepce ci w ucho i mówi: no patrz, a czoło ma w smutku, w dalekich lat glorii. I nie wiesz, czy śpiewa tak walc, czy twój płacz. Stań tutaj przy oknie i uchyl zasłony w olśnieniu, widzeniu na obcy spójrz świat. Walc pełznie tu liśćmi złotymi stłumiony i w szyby zamiecią zimowy dmie wiatr. Lodowe pole w blasku żółtej zorzy w nagle rozdartej nocy się otworzy. Tłumy biegnące wśród śmiertelnej wrzawy, której nie usłyszysz, odgadujesz z ust. Do granic nieba sięgające pole wre morderstwami, krew śniegi rumieni, na ciała skrzepłe w spokoju kamieni, dymiące słońce rzuca ranny kurz. Jest rzeka na wpół lodami przykryta, I niewolnicze nad rzeką pochody, nad siną chmurą, ponad czarne wody, w czerwonym słońcu błysk bata. Tam, w tym pochodzie, w milczącym szeregu, patrz, to twój syn. Policzek przecięty krwawi. On idzie małpio uśmiechnięty. Krzycz! W niewolnictwie szczęśliwy. Rozumiesz? Jest taka cierpienia granica, za którą się uśmiech pogodny zaczyna. I mija tak człowiek i już zapomina, o co miał walczyć i po co. Jest takie olśnienie w bydlęcym spokoju, gdy patrzy na chmury i gwiazdy i zorze, choć inni umarli, on umrzeć nie może. I wtedy powoli umiera. Zapomnij, nic nie ma prócz jasnej tej sali i walca, i kwiatów, i świateł, i świeczników sto w lustrach kołysząc się pali. I oczy, i usta, i wrzawa, i śmiech. Naprawdę po ciebie nie sięga dłoń żadna. Przed lustrem na palcach unosząc się stań. Na dworze jutrzenka i gwiazda poranna i dzwonią wesołe dzwoneczki u sani.